Witam w zawodach R M A W, które już są coraz bliżej. Już w Voxlandzie będziecie mogli się zmierzyć. Także nie ma co czekać i zobaczmy już jazdę testową Heinza Werner Grunera po trasie. Jak widać, efekty są niezapomniane. Jedzie jak szalony. Wjeżdża na most i skręca. I zaraz będzie zjeżdżał na dół. Następnie jedzie tutaj, o właśnie, skręca ładnie. Tutaj zdradliwe zakręty slalomowe i tu ostry zakręt na wiejską drogę. Jedzie. Nic go nie powstrzyma. I tutaj skręca w lewo. Już na bezdroża, gdzie kontynuuje zabawę. Bierzcie z niego przykład. To jest zawodnik. Czy wy też tacy będziecie szybcy? To tylko zależy od was. Tak jest. Już tutaj widać, że coraz bliżej meta.